Coś chyba w piekarniku mi się przyjarało. Dzisiaj zrobimy deser mrożący krew w żyłach. Będą to waniliowe muffiny. Do tego zrobimy słodkie, cukrowe szkło i krwawy malinowy sos. Zabieramy się do pracy. Do miski wędrują jajka, cukier oraz nasionka z dwóch lasek wanilii. Jajka z cukrem delikatnie podbiję. Jajka nie muszą być ubite na sztywno. Myślę, że tyle już wystarczy. Do mąki dodam proszek do pieczenia. Do muffin będziemy potrzebowali jeszcze jogurt. Do podbitych jajek z cukrem i z nasionkami z laski wanilii dodam roztopione i delikatnie przestudzone masło. I teraz będę dodawał mąkę na przemian z jogurtem. Porządnie mieszamy. Dodajemy ostatnią część mąki, jeszcze trochę jogurtu i porządnie musimy to wszystko wymieszać. Masa naprawdę słodko, waniliowo pachnie. Wcześniej przygotowałem sobie blaszkę z papilotkami, w których będziemy odpiekać muffiny. Masę przełożę do worka cukierniczego i wypełniam muffiny. Jakieś czary dzisiaj. I muffiny wędrują do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 20-25 minut. Teraz zajmiemy się krwawym sosem. Co wampiry lubią najbardziej? Oczywiście sos malinowy. Potrzebujemy łyżeczkę żelatyny, około 20-25 ml wody. Chcę, żeby żelatyna napęczniała. Odstawię ją sobie na chwileczkę. Na bardzo małym ogniu podgrzeję przetarte maliny. Dodam żelatynę, która nam bardzo ładnie już napęczniała. I będę podgrzewał do momentu, aż rozpuści się żelatyna, ale ma piękny, czerwony kolor. Śmiało mogę dodać cukier puder. Wymieszam dokładnie. Sos przeleję do miseczki, odstawię, żeby wystygł. Nasz sos malinowy w krwistym kolorze już jest gotowy. Za chwilę będziemy robić ostatni element naszych krwawych muffin. Jak się Wam podoba, to oczywiście lajkujcie. <clears throat> Chyba muffiny gotowe.
Nawet się nie przypaliły. Muffinki niech sobie stygną, a my będziemy mogli zająć się słodkim szkłem. Wsypuję cukier do garnka i do cukru dodaję odrobinę wody. 20, maksymalnie 40 ml. Pamiętajmy o tym, im więcej wody dodamy, tym dłużej będziemy musieli odparowywać wodę z cukru. Dobrze, cukrowe szkło się robi, a my w międzyczasie przygotujemy krem waniliowy. Serek waniliowy wyciągamy z lodówki około godziny przed robieniem muffin. Chodzi o to, żeby miał temperaturę otoczenia, żeby nie był bardzo zimny. Serek przełożę na chwilę do większej miski, będzie łatwiej mi się mieszało. Myślę, że moje szkło już jest gotowe. Woda odparowała, cukier stał się bardzo gęsty. Wylewam cukier na papier do pieczenia. Uważajcie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo gorący i odstawiam do wystudzenia. I teraz wracamy do kremu. Ubijemy śmietankę. Dobra, śmietanka już ubita. Namoczoną i rozpuszczoną żelatynę łączę z serkiem waniliowym. I teraz przełożę do miski z pozostałą ilością serka. Dokładnie wymieszam i mogę dodać ubitą śmietankę. Bardzo delikatnie połączymy. Krem już gęstnieje. Przełożę go do miseczki i dosłownie na chwilę wstawię do lodówki. Nie zostawiajcie kremu zbyt długo w lodówce, bo będzie bardzo sztywny, a chodzi o to, żeby dał nam się wyszprycować na muffinach. I teraz mamy chwilę dla siebie. Muffiny już wystygły. Możemy zająć się ostatnią czynnością, czyli tym, co lubię najbardziej. Będziemy dekorować nasze krwawe muffiny. Do tego oczywiście potrzebujemy słodką krew malinową, krem waniliowy. Teraz udekorujemy nasze muffiny najpierw kremem waniliowym. O, kawałki szkła maczamy w słodkiej krwi. Jeszcze odrobinę sosu, czyli słodkiej krwi malinowej. I kolejne muffiny dekoruję tak samo. Pamiętajcie o tym, że pomimo, że to jest cukier, tym też możemy się pokaleczyć. Także bardzo, bardzo delikatnie jemy te słodkie Krwawe muffiny. I słodkie, krwawe muffiny o smaku waniliowym mamy już gotowe. Wyglądają strasznie, ale gwarantuję, że na pewno, na pewno są pyszne. Jak się podobało, oczywiście wiecie, co macie robić. Łapki w górę i komentarze. Zapraszam Was na kolejny odcinek w wykonaniu Kingi, też w tematyce Halloween. Podejrzewam, że będzie strasznie. A, i jeszcze w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 16 nowe odcinki na kanale Kuchni Lidla. Cześć!